Cześć, pokażę Wam dzisiaj, jak naprawiam owiewki od skuterów, motocykli przy pomocy drukarki 3D. Nie znalazłem podobnego filmu w języku polskim, więc pomyślałem, że może być to ciekawy temat. Pacjentem jest 20-letni skuter Hondy, który ma uszkodzone trzy mocowania na przedniej owiewce. Ponieważ plastik jest symetryczny, postanowiłem dorobić na podstawie sprawnej części model 3D, następnie odwrócić go lustrzanie i wspawać bądź wkleić. Owiewka jest z ABS-u, więc użyję tego samego filamentu. Wykonałem kilka zdjęć dobrego elementu, zwymiarowałem go, zaprojektowałem, rozgrzałem stół do 100 stopni, odczekałem 15-20 minut, żeby stół nagrzał komorę, bo ABS się lubi kurczyć. Wydrukowałem element, następnie wyciąłem uszkodzoną część i wkleiłem. Tak, mówiłem o wspawywaniu, natomiast bałem się, że temperaturą mogę troszkę zdeformować plastik, uszkodzić lakier po drugiej stronie i cały element będzie musiał być malowany albo jakoś oklejany. Klej, którego użyłem, schnie 24 godziny. Przyłapałem delikatnie najpierw lutownicą, potem klejem. Po 2 godzinach zamontowałem owiewkę do skutera, skręciłem delikatnie śrubami, żeby mieć pewność, że obydwa elementy ułożą się między sobą idealnie. Po kolejnych 10 godzinach zdemontowałem element i zalałem wszystko dokładnie klejem. Z dwoma pozostałymi mocowaniami jest pewien problem. Nie mam ich na wzór, więc zaprojektowałem mocowania w kształcie fasolek, żeby mieć jak największe pole do ewentualnego ustawienia owiewki. Ponieważ te elementy i tak będą innego koloru oraz są od mało widocznej strony, postanowiłem to wspawać, dzięki temu mocowanie będzie solidniejsze. W czasie prac zorientowałem się, że uszkodzone jest jeszcze jedno mocowanie na innym plastiku. Nie demontowałem tego, ponieważ mi się nie chciało. Wyciąłem uszkodzoną część dremelem, zaprojektowałem mocowanie pod wymiar, zamontowałem spinkę, zmatowałem obydwie powierzchnie, wkleiłem to i po kolejnych 10 godzinach element się już trzymał.